Mówią, że atrakcyjność to sztuka, kształtowana nie przez wyszukane słowa czy dary, ale przez psychologię. Jeśli chcesz, by kobieta poczuła się do ciebie głęboko przyciągnięta, musisz najpierw wpłynąć na umysł, a dopiero potem na serce. Te siedem zasad wywodzi się wprost ze stoickiej filozofii. Siła, opanowanie i dyscyplina emocjonalna, ciche cechy, które oddzielają osoby zapomniane od tych, których nie da się zapomnieć. Po pierwsze, zaakceptuj nieprzewidywalność. Ludzie kochają rutynę, ale fascynują się, gdy nie potrafią w pełni zrozumieć drugiej osoby. Nie odpowiadaj od razu za każdym razem. Nie zdradzaj całego swojego harmonogramu. Odrobina tajemnicy podsyca jej ciekawość, a ciekawość to brama do emocjonalnego zainteresowania. Stoicy dobrze o tym wiedzieli. Kiedy panujesz nad swoimi impulsami, panujesz nad tym, jak inni interpretują twoją wartość. Po drugie, zachowaj spokój w obliczu presji. Kiedy mężczyzna reaguje emocjonalnie na każdą sytuację, oddaje swoją władzę. Ale kiedy pozostajesz twardo stąpający po ziemi w chaosie, kiedy ona spodziewa się gniewu, a ty pozostajesz opanowany, jej podświadomość rejestruje siłę. Mężczyzna, którego niełatwo zmylić, staje się intrygujący. Spokój to nie słabość, to kontrolowana siła. Po trzecie, dostosuj się do jej energii, a nie tylko do jej słów. Zamiast gonić, zwróć uwagę na jej ton i rytm. Kiedy subtelnie zsynchronizujesz się z jej emocjonalnym tempem, jej umysł zacznie czuć się komfortowo w twoim towarzystwie. Doświadcza połączenia, nie wiedząc dlaczego. Ale rób to delikatnie. Stoicyzm odzwierciedla obecność, nigdy potrzebę. Po czwarte, pozwól na przestrzeń i niedobór. Dystans zwiększa wartość. Jeśli jesteś stale dostępny, twoja obecność wtapia się w tło jej życia. Ale kiedy od czasu do czasu się wycofasz i skupisz na sobie, aktywujesz jej naturalną potrzebę zaangażowania. Ludzie doceniają to, co wydaje się rzadkie. Podnieś swoją wartość jak złoto, ograniczoną, a zatem cenną. Po piąte, angażuj jej emocje, a nie jej ego. Nie próbuj jej zdobyć. Spraw, by coś poczuła. Zadawaj przemyślane pytania. Dziel się szczerym śmiechem. Zachowaj równowagę, gdy wystawia na próbę twoją cierpliwość. Te emocjonalne kontrasty tworzą poczucie głębi, a głębia jest niezapomniana. Stoicki mężczyzna rozumie własne emocje i jasno odczytuje innych. Po szóste, zbuduj cel, którego nie da się zachwiać. Mężczyzna oddany swojej misji nie goni za uznaniem. Kobiety natychmiast rozpoznają tę energię. Im bardziej dążysz do swoich celów, tym bardziej ucieleśniasz pęd i ambicje. Stoicy nazywali tę cnotę życiem w zgodzie z własnym wyższym kierunkiem. Kiedy reprezentujesz coś znaczącego, ludzie naturalnie do ciebie lgną. Po trzecie, ofiaruj spokój. W świecie pełnym hałasu mężczyzna, który przynosi spokój, staje się magnetyczny.
Nie staraj się robić wrażenia. Wnieś stabilność, pewność siebie i ciepło. Kiedy czuje się bezpiecznie w twojej obecności i zainspirowana twoją nieobecnością, wpływasz na rytm samego przyciągania.